Jeśli słyszycie pluskającą się wodę w tle, to już wiedz, że coś się tam bardzo mocno burzy.
Jeszcze jak?
A tak naprawdę witam was w odcinku ze SCP Secret Laboratory. Mam trochę smutne wieści, ponieważ polskie kotki, które w serwerze grałem, byłem starszym moderatorem, nie żyje. Jeszcze jest drugi, bez zasad, ale tak to zaraz będzie oficjalnie znikać po prostu. Więc to jest bardzo smutne i wybrałem losowy serwer, nie powiem na razie jaki. I no, tu mogą się SCP teamować, jak widzicie, z chaosami. No i więc zapraszam was do oglądania. No dobra, to jesteśmy MTF-ami. Więc czas pójść w drogę, panowie. Co się tam odwala? Co wy odwalacie?
No nie.
Panowie, spokojnie.
Ale 0960 kontaminacji
Po co te odgłosy?
No tak.
No nie! Boże, czy ty to widzisz?
Pierdoły. Ej, jakiś... A nie, Dupak nie żyje, bo przecież była terminacja.
Musimy naukowców uratować, jeżeli jeszcze są. A dwóch
Jeden naukowiec. 3939, widziałem go ostatni raz. 39.
Dobra. O, chaos! Słyszałem chaosa.
Mamy chaosa! 3049 jesteśmy. Jesteśmy 3049. Tutaj jest, on tutaj powinien być.
O! Coś się zbugowało i widzę, co jest pod spodem. Aha. No genialna technologia, ała. Gówniana technologia. O, rebelia. Rebelia chaosu.
Tam jest i tego naukowca. Zabiorę jego broń.
Zatrzymać ich.
Dobra.
I pyk, rozpykany. Co tutaj będzie? Nic. Dobrze, dobrze. Rozpykani są. Więc dobra, idziemy na niego. Ten, kto włączy, to włączył. Jeżeli to Chaos włączył. O kurde. Walczę z tobą. O kurde. No co?
Za co?
Zabijaj się w Easy.
GG.
Okej, następna rundka. Zobaczymy, jak to będzie. A, standardowo. Idziemy teraz po prostu ograbić jakieś itemy. <laughs> Zabierzemy je. Więc no. Idziemy w tę stronę. Przez Iroka nie da do PC, no przecież co my będziemy się opierniczać. Dobra, bierz, no. Ja sobie to wezmę. I sobie wezmę może to. Dobra, to idziemy. Na razie ulepszarkę mieliśmy, ale mam ją gdzieś.
Ej, to była w sumie ulepszarka.
Ja wolałbym do 0.12, bo się szybko uciekać. Tamte SCP-ki będą się z nimi nawalać, a my już będziemy uciekać.
O.
Okej, to jest pinat, może będzie szafka, w której będzie zarządcy strefy.
Nie ma pieniędzy, no pistolet.
No pistol. O, są szafki. Jest karta. Dobra, bierz szykawkę, już mam full tych apteczek, tego wszystkiego. Dobra, ktoś tu już otwierał. Jeżeli 0.12 już zostało odebrane przez naukowców, no to już po prostu... O.
Checkpoint, checkpoint.
Checkpoint, tak. Siema, ochroniarze.
O, wreszcie.
Stać, stać,
Ręce w górę, kurde!
Dobra, jednego jest ławka, drugiego do zabicia.
stać.
Skuwamy wszystkich, skuwamy wszystkich, skuwamy ich.
To.
Nie, jednego.
Jednego, czyli tego.
Zabij.
Słucha.
Cheater.
Na C, na C.
A jest jaszczurka? Bo słyszałem.
Tak, Dwój,
Tak jest, widzieliśmy, jak były otwierane drzwi.
O, aż dwa!
Ej, chodźmy do Ger. Chodźmy do Ger. Bo tam nas nie widzi.
Tam jest wyjście.
Wiesz, można się też wycwanić jako ochroniarz, albo jak masz broń. Po prostu przeszczaj szybę i szybko spierniczasz. A!
Co? Nie, nie wiem.
O czym ty do mnie rozmawiasz? Głowa cię nie boli?
Ała. Oh shit. Nie, nie mogę zamykać drzwi. Nie, dziękuję. Nie tym razem, chłopaki. Spadamy przed psami, jesteśmy kozakami i oni gonią nas cały czas. Uff, przestali mnie chyba gonić. A jednak nie. Co? Wait a minute, co? <laughs> Ja nie mogę. Oh my god. Du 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 du. Du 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 du. Ile możecie mnie razy gonić? Psychopaci jedni. <laughs> Ile jeszcze? No co jest z wami nie tak? Zostawcie mnie już. Cześć. <laughs> Ja nie mogę, no ile można? No co jest?
Task Force Unit Epsilon 11, designated Hotel 6, has entered the facility. All remaining personnel are advised to proceed with standard evacuation protocols until an MTF squad.
No ile można? No mnie gonić już.
Containment of 3 SCP subjects.
Stop! Przestańcie już! No nie, zakończyli moje cierpienie. O nie, najgorzej.
Contamination. The removal of organic substances.
Muszę to kończyć.
No dobra.
Aha.
Aha, my byliśmy ostatni w tej.
Okej, następna rundka. Ostatnia chyba. Ciekawe, co to będzie. Może będzie szokująca. Może będzie taka zwyczajna. Nigdy nic nie wiadomo. Więc zapraszam was do następnej rundki.
O, naukowiec. Bardzo intrygująca klasa. Bardzo interesująca. O! No to spadamy.
Żyjcie.
Panowie, wiecie, gdzie jest wyjście? O, tu jest wyjście. To... O jest. To na razie. Trochę się boję SCP-ków. Panowie też chcą wyjść?
Ja jestem jeden, nie ma nikogo więcej.
To chodź, no chodź, chodź, chodź.
Attention, all personnel.
Chodź, chodź!
The light containment zone decontamination process will occur in T-minus 15 minutes.
SCP jedzie tu, SCP jedzie tu, szybko, chodź!
All biological substances must be removed in order to avoid destruction.
Szybko, spadamy. Mi się wydaje, że tam SCP jedzie, szybko. SCP tam jedzie.
Tam nic nie ma.
Dobra, jest, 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 jest! Dobrze, dobrze, lecimy. Żegnamy. O, MG. Dobra, nie wiem, czy jest jaszczurka, czy coś. Ale znowu mi zlagowało SL-a. Tak, jest jaszczurka. Jak najbardziej. Dobra, nawalają się. O, cholipka. Nie wiem, czemu mówię cholipka. Pewnie ktoś powie: ej, no to już jestem taki stary, no ziomuś. Ty będziesz staroci jakieś opowiadać? Co jest tam się dzieje? Ochroniarze! Ochroniarze! Na górze! Guardinie! Oh shit. Biedny ochroniarz. Boję się najbardziej tego 939, bo... Albo to może być kozak, albo to może być lamus. Nie wiem. Może to będzie przyjaciel. Znaczy nie! Przyjaciel po co? Już nie można się friendować z jaszczurką. Jest to zakazane. W protokołach Zgromadzenia Narodowego. Oręża Polskiego. No chyba se jaja robicie. Serio, już ktoś tutaj był. Ej, tam ktoś jest tutaj? Halo? Jestem naukowcem, pomóżcie mi.
Dobra, potrzeba patrzeć po trupach. Trzeba grabić trupy. No i teraz ta runda będzie trwała w nieskończoność pewnie. Pewnie teraz chaosy mnie szukają. Mam przerąbane. Mam przerąbane. Jak ktoś hakuje w ogóle ten. Tam. To może tam dalej ktoś zginął, chociaż nie. Ja tam dalej byłem. Dobra, to ten trefy.
1 out of 5 generators activated.
Nie, to jest generator! Fuck! Not this way. To był generator. O, MTF, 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 MTF,
Mobile Task Force Unit Epsilon 11, designated Romeo 3, has entered the facility.
MTF,
All remaining personnel are advised to proceed with standard evacuation protocols until an MTF squad reaches your destination.
MTF, MTF, ratujcie mnie!
Awaiting recontainment of 3 SCP subjects.
MTF, MTF, MTF! Jaszczurka tam była! MTF! MTF, ratujcie mnie!
Dobre. Masz piątkę, masz piątkę?
Nie, zupełnie. Tylko takie badziewne karty, proszę.
To masz? Okej.
O, dziękuję.
Chodź.
Ale ładna, niebieska taka.
Cześć. Ciubudubdabdum. Uciekam sobie. Dlaczego mnie skułeś? Co cię to tak śmieszy?
Nie wiem. <laughs>
Proszę mnie odkuć. Chcesz, żebym się stał chaosem? Możesz mnie odkuć? Halo? Pomocy? Pomóż mnie, Tef mnie skuł. Halo? Halo, nie. Weź mnie odkuć, proszę. Proszę, odkuć, panie władco.
No co? Nie.
Proszę mnie odkuć.
Jesteś mój.
Proszę mnie, panie, odkuć.
A fajna rzecz. A fajne masz rzecz. Idź się zmieni pobaw.
Że co? No, nowe buraki jedne.
Co się tu odwala? Łap go, łap go, bo mnie Łap go.
2 out of 5 generators activated.
<laughs> Potem my się poganiamy. No czemu na mnie? Jestem najbardziej poszkodowany. Chłopie, dzięki, teraz my się poganiamy, co nie? Dobra, to spierniczam stąd. Aaaa! Nie złapiesz mnie. Nie ma szans. O kurde. Cześć. Cześć, ziomek. Cześć, Łazario. Jak tam słychać?
3 out of 5 generators.
I pyk się, maneczko. Nie wiem, losowo granat, to niech będzie.
4 out of 5 generators.
<laughs> Wycwaniony, no i tak to się robi. Victory.
SCP-106 contained successfully. Containment Unit Charlie 2.
No i tak to się robi. Misja wykonana.
5 out of 5 generators activated.
Nie wiem, czemu nie skakować tego granata.
All generators have been successfully engaged.
Nie wiem, czy mógł komputer, czy nie. Więc ja nie będę na ten temat się wypowiadać.
Finalizing recontainment sequence.
Wypowiadać.
Heavy containment zone overcharge in T-1.
Przepraszam.
EP939 successfully terminated. Termination cause unspecified.
Dobra, lecimy! Lecimy, panowie! Nie ociągamy się. Co? Nie ociągamy się. Co ja dzisiaj mówię?
Nie, nie wiem.
2, 1.
Dobra! Fajerwerki! To nie koniec? Wait a minute. NTF-y, odezwijcie się.
SCP-079 successfully terminated using generator recontainment sequence.
NTF-y! Oddział NTF-ów Romeo 03. Romeo 03. Jest tam ktoś?
Light containment zone is locked down and ready for decontamination. The removal of organic substances has now begun.
Romeo 3. Dobra, co tam będzie?
Dobrze.
A, to fajnie. A więc to byłoby na tyle. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Zostawcie łapkę w górę, jak się wam spodobało. W sumie mam nadzieję, że wam się spodobało. Zostawcie łapkę w górę, jak się wam spodobało. Fajnie, nie? No, wiecie, możecie też wpadać na mój drugi kanał, na Discorda, na Facebooka grupę. No i na e-maila możecie wysyłać swoje pieśni gretewskie w własnym wykonaniu oraz fanarty też. Jak na Discordzie też można takie rzeczy wysyłać, jeżeli nie chcecie <laughs> wyłudzać e-maila swojego. No i więcej macie tam rzeczy w opisie. A teraz was żegnam, z tej strony Gretheran, oczywiście to każdy wie. Na razie i cześć.
Rozpłakał się cały Nukryń, smutne wieści przynosimy. Cała planeta wstanie w ogniu, już niby nadzieja stracona. Lecz nie.